Firma AGROL przedstawia Państwu najnowszy rozsiewacz dwutarczowy marki Demarol, zaprojektowany z myślą o wymaganiach współczesnego rolnictwa. Ten nowoczesny model, dostępny w pojemnościach od 400 do 1200 litrów, to prawdziwa rewolucja w dziedzinie precyzyjnego nawożenia upraw. Dzięki innowacyjnej konstrukcji oraz solidnym materiałom wykonania, rozsiewacz gwarantuje nie tylko wysoką wytrzymałość, ale też wyjątkową niezawodność w codziennej pracy. Dwutarczowy układ rozsiewający zapewnia równomierne rozprowadzenie nawozu na polu, co przekłada się na optymalne wykorzystanie środków oraz zdrowszy wzrost roślin. Rozsiewacz dwutarczowy Demarol stanowi doskonałą inwestycję dla rolników, którzy cenią sobie wydajność oraz profesjonalne podejście do pielęgnacji swoich pól. Jeśli zależy Państwu na skutecznym i równomiernym nawożeniu, a także na trwałym i solidnym sprzęcie, ten model z pewnością spełni wszystkie oczekiwania. W trosce o komfort użytkowania producent zadbał o ergonomiczne rozwiązania ułatwiające obsługę. Regulacja szerokości i dawki wysiewu pozwala idealnie dostosować parametry pracy do specyfiki danej uprawy. Dodatkowo wytrzymała obudowa oraz zabezpieczenia antykorozyjne umożliwiają użytkowanie rozsiewacza przez wiele lat bez obawy o utratę jego kluczowych właściwości. Zapraszamy do zapoznania się z pełną ofertą na naszej stronie internetowej agrolsklep.pl. Wybierz rozsiewacz, który zadba o Twoje uprawy i przyszłe plony, stając się niezastąpionym narzędziem w codziennej pracy na roli.